Pani oficer, jak co roku, bardzo gorący okres przed nami, gorący okres na drogach, gorący okres na cmentarzach i przy cmentarzach. Policja oczywiście wdraża akcję Znicz.
Tak, od dnia dzisiejszego do poniedziałku policjanci prowadzą akcję pod kryptonimem Znicz dwa tysiące dziewiętnaście. W tym czasie funkcjonariusze ruchu drogowego będą szczególnie zwracać uwagę na osoby, które łamią przepisy ruchu drogowego, poruszają się z nadmierną prędkością, nie stosują pasów bezpieczeństwa, czy też nie przewożą dzieci w odpowiednich albo siedziskach, albo fotelikach. Także tutaj nie będzie po prostu litości, szczególnie dla osób, które siadają na przykład za kierownicę pod wpływem alkoholu.
No tak, bo to znowu długi weekend.
Tak, długi weekend, duży ruch na drogach, dużo użytkowników tych dróg i no nie wszyscy mają tą odrobinę rozsądku, która mówi nie piły, piłeś, nie jedź.
Czyli znaczne siły policjantów zgromadziły się na drogach i wokół nich, wokół cmentarzy także.
Tak, wokół cmentarzy tutaj trzeba zwrócić uwagę na zmianę organizacji ruchu w obrębie niektórych cmentarzy, miejsca, w których można parkować. Pamiętajmy o tym, że funkcjonariusze, gdy dojdzie do natłoku samochodów, mogą ręcznie kierować ruchem i dlatego zwracajmy uwagę na znaki dawane przez policjantów. Jak również parkujmy w miejscach tylko do tego przeznaczonych i wyznaczonych. Tutaj jeszcze może trzeba by było się zastanowić nad tym, czy jechać na groby koniecznie samochodem, ponieważ w tym dniu komunikacja miejska jest bezpłatna i możemy dojechać, autobusy kursują tak jak w soboty, oprócz linii numer cztery, która jeździ właśnie w ten dzień również według specjalnego rozkładu i może warto skorzystać z darmowej komunikacji miejskiej.
Pani Magdaleno, taki okres to jest zazwyczaj okres związany z pośpiechem, z dużym ruchem. Noga z gazu.
Noga z gazu, oczywiście tutaj już mówiłam, że nadmierna prędkość, no, to jest no, po prostu wykluczone w tym momencie, noga z gazu i przede wszystkim rozsądek i zasada ograniczonego zaufania w każdej mierze życia, zarówno na drodze, jak i na cmentarzach, gdy odwiedzamy groby swoich bliskich i czasami zapominamy, torebkę stawiamy na grobie, czy też na ławce obok, żeby pójść po wodę czy kwiaty. Nigdy, te, nigdy tego nie róbmy, trzymajmy swoje rzeczy ze sobą. Pamiętajmy również o tym, aby na cmentarze nie zabierać więcej pieniędzy niż potrzebujemy mieć ze sobą, czy też dokumentów, które nie zawsze nam są potrzebne. Nie nośmy tych rzeczy w jednym miejscu, w torebce, w saszetce. Najlepiej schowajmy je do wewnętrznej kieszeni kurtek czy płaszczy, bo nie da się ukryć, kieszonkowcy wykorzystują właśnie tłok.
I tutaj na...
No tak, no bo to są zazwyczaj żniwa dla kieszonkowców.
To są, to są żniwa dla kieszonkowców, którzy wykorzystują tłok albo wręcz robią sztuczny tłok, aby zajrzeć do naszych torebek czy kieszeni. Tutaj również należy pamiętać o tym, że na cmentarzach będą i w okolicach będą zarówno patrole umundurowane policjantów prewencji, jak również policjantów po cywilnemu, którzy będą strzec naszego bezpieczeństwa.